Cześć wszystkim, z tej strony Junior i witam was w kolejnym odcinku z gry MotoGP trzynaście, Kariera Stefana Bradla i dzisiaj jedziemy Grand Prix Czech na torze w Brnie, którego już od, od kilku lat nie ma w kalendarzu MotoGP, a szkoda, bo tor jest świetny, sami zawodnicy się wypowiadali i na tym, no, o tym torze oczywiście. W ogóle, chłopie, <clears throat> czy tam nie, tam nie jest potrzebny parasol? Pada tam na polu, tym dwóm też właśnie potrzebny jest parasol. I tym kibicom. Nieważne. Kwalifikacje zaję-, kwalifikacje zajęliśmy dwunaste miejsce. O, i temu trzeciemu właśnie przyda się parasol. E, wracając. Zajęliśmy dwunaste miejsce. Mm, tempo mamy na tym torze, ale no. Niestety wystarczyło tylko na Q jeden, ale na Q dwa już nie wystarczyło. E, w rzeczywistym wyścigu w ogóle Ka-, jaki kurwa Kal Crutchlow? E, Stefan Bradl zajął ś-, szóste miejsce. Tak, szóste miejsce, więc będziemy próbować przebić, e, wynik w rzeczywistym wyścigu i zająć bardzo dobre miejsce, bo wiadomo, walczymy o mistrzostwo. I zanim przejdziemy, to chciałbym pozdrowić aż dwie osoby, bo py-, napisałem, że będę nagrywać i pytałem się, czy pozdrowić. No i pozdrawiam Robę i pozdrowić Digidonga Janasika. Mam nadzieję, że jesteś zadowolony, Filip. Digidonga, no to wymyślił tylko sam Janasik. E, oczywiście zostawcie łapkę w górę, komentarz, zostawcie film. Wiadomo, pomoże mi to, wiadomo, że to może was wkurzyć te takie ten, ale wiadomo, YouTube. Więc no. Dobra, my lecimy! Z pierwszej linii Lorenzo, Pedrosa, Crutchlow. Z drugiej Marquez, Rossi, Hayden. O, bardzo kwalifikacje. Dovizioso, Bautista, Spies. Z czwartej Espargaro, Iannone i Brat my. Piątej De Puniet, Smith, Barbera. Z szóstej Edwards, Abraham, Hernandez. Z siódmej Aoyama, Corti, Petrucci. Z ósmej Starling, Pesek, Laverty. No czyli słabo faworyci. Znaczy no, gospodarze. Czyli Abraham i Pesek. Ale dobre kwalifikacje e, Crutchlowa i Haydena. Dobra, lights out. And away we go. Woohoo! Ahoj panowie, ahoj. Tylko się nie wywalmy po T jeden, bo to mamy deszczyk znowu. W kwalifikacjach był mniejszy. A tu jest ulewa, sztorm.
Oj, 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 byłoby, było źle, było źle, było źle, ale dobra, udało się uratować ostatecznie. Dobra, mamy dziesiąte miejsce, na, na spokojny start. Ale to może się zaraz zmieni. Przed nami Alvaro Bautista, czyli mistrz poprzedniego sezonu World Superbike i który pojechał z dziką kartą, ale niestety z kontuzją. Ponoć. Myśmy prawie się wywrócili. Hayden w ogóle słaby start. Z szóstego na, na ósme. O, myśmy się z Andrea Dovizioso wbili. Sorry, Andrea. No nie bądź wkurzony na mnie. Oj, Rossi, Rossi słabo. I Andrea Dovizioso odzyskuje swoje miejsce, ale nie na długo. No chyba że coś wywinie. Nie. Nie, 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 no to było bardzo głupie. To było złe, to było głupie. Może to nie był głupi manewr, ale aż oczy bolą. I Lodowa, proszę nie wysyłaj mi tego gifa z tym, jak ktoś myje oczy, bo to nic to ci nie da. I tak będę robił co chcę, co nagrywał, znaczy nagrywał co chcę, robił tam co chcę. I możesz mi Digidonga no wyssać. Ucieka nam pierwsza... Crutchlow prowadzi! O Boże! Sensacja! Crutchlow dopiero swój pierwszy wyścig wygrał chyba w dwa tysiące szesnastym, ale w L C R Honda właśnie. W zespole, którym aktualnie jedziemy, znaczy jako Bradley oczywiście. A tutaj prowadzi, więc no, no ciekawie. Tam Rossi i Pedrosa się biją. To jest woda na młyn dla mnie. Tym jakby w drugim sektorze. Strasznie, że do reszty zbliżamy Rossi. Jak... Dlaczego mi hamujesz przed mordą dosłownie? To samo u lodówy było. Ale myśmy teraz ładnie wykorzystali. Dwóch wyprzedzili. No wiesz co, Dani? Naprawdę? Dosłownie mi w dupsko wjechałeś. Myślałem, że to ja jestem taki zdolny do takich rzeczy. Ale Dani, przebiłeś mnie teraz.
Wyprzedzamy Pedrozę i możliwe, że uda się nam wyprzedzić Rossiego. A kurde, prawie mi się udało w Marqueza wjechać. Crutchlow prowadzi, akurat to jest dobra wiadomość, bo przez to, jak Lorenzo nie wyprzedzi, yy, o, oczywiście mam nadzieję, nie wyprzedzi Crutchlowa, to będzie dla nas dobra sytuacja, żeby zbliżyć się do Lo-, Lorenzo i, i Marqueza. Bo do nich, y, między nimi jest trzy punkty. Jak było to po poprzednim odcinku, nie pamiętam jak, znaczy no, zobaczymy jak teraz będzie. Kurde macie, nie wiem czemu to robię, zawsze ten sam błąd robię. W kwalifikacjach robiłem ten sam błąd. Teraz znowu. I mamy fastest lapa. Ja mam takie wrażenie, że deszcz w MotoGP trzynaście nie wpływa jakoś. Jakoś nie odczuwam tego, że jest deszczyk. O, i ale ładnie teraz wyprzedzamy Marka Marqueza, debiutanta sezonu dwa tysiące trzynaście. A on się odgrywa teraz. Oj, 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 oj. Marquez! Kurwa, po raz trzeci nie pozwolę ci. Zrobiłeś to samo w dwa tysiące piętnastym z Rossim, zrobiłeś teraz z Martinim. Marinim, sorry. Nie. Jak się nazywał ten? Jorge Martin, o, dobrze mówię. I jest teraz nie pozwolę, ja ze mną. Dobra. Dobra, spokojnie, jeszcze. Nie ma co powtór-, powtórki puszczać. Bo jednak tempo mamy, o dziwo. A, my mamy damage motocykla pomarańczowo. Dobra, teraz zauważyłem, niedobrze. Bardzo niedobrze. Błagam nie, motocykl jest tak... No, czekaj, potem. Potem, bo jestem zajęty. <laughs> Matka mi wbiła do pokoju. I znowu ten sam błąd popełniam. No ja pierdolę, kurwa jego mać. Randy de Puniet znowu wysoko. To już nie była moja, moja wola. To brat postanowił stanąć z motocykla.
Dobra, udało się Pedrozę. Marquez, idę po ciebie. Buenos dias. Muchas gracias. Afición. Sí. Tam Kra- e, Rolen- Lorenzo nie może się uporać z Karlem Crutchlowem. Czemu się jąkam, jak chcę wymówić Jorge Lorenzo? Nie wiem. Nie każcie mi iść do logopedy, bo ja już kiedyś byłem u logopedy. I co? Gówno to dało mi. Bring back y, first place. Ale przynajmniej, ej, ale przynajmniej ciekawszy wyścig jest. Oho, Marquez za mną, ale ja go nie... Nie, dobra. Pu- puściłem go jak głupi. O nie! Corti się wywraca! Goat się wywraca! MotoGP trzynaście oczywiście. Crutchlow dalej prowadzi, co jest dużym zaskoczeniem. Petrucci dziesiąty! Co się dzieje? Dlaczego Danilo Petrucci na skuterze jest na dziesiątym miejscu? Lorenzo nie może wyprzedzić Cala Crutchlowa. Widać, że tu jest najlepszym zawodnikiem. Ale nie możemy się teraz jak pierdzielić, bo musimy wygrać wyścig. Kurna mać, Jorge, co to miało być? To było chamskie, naprawdę, dosłownie mi taki ślizg zrobił. Co to miało być, powiedzcie mi. Postanowił nagle, kurwa, wjechać mi na dupę Cal Crutchlow, po czym, kurwa, się ja potem ja wywracam, no. Wypadł Jorge. Za dwa tysiące piętnasty oczywiście. Mam nadzieję, że Carl odzyskał. Znaczy no, bardziej wyprzedził Jorge Lorenzo, bo odzyskać to musiałby odzyskać prowadzenie.
Dobrze, Karl, trzymaj go tam, na smyczy. Ale wiecie co, przynajmniej chociaż... Przynajmniej wyścigi w MotoGP są... Znaczy, macie, ten wyścig jest bardzo ciekawy. Ale powtórki użyliśmy, no. Nawet jakby tam yy, w pewnych sytuacjach bym nie użył powtórki, to na pewno bym i tak yy, musiał użyć. Wiadomo, przy tej sytuacji z... Chyba to był Pedro, z Pedrozą i teraz z yy, Kalem Crutchlowem. Dobrze, Crutchlow drugi. Dobra, rekord toru. Choć bardziej powinni to bardziej określić to jako fastest lap. Nie wiem, czemu oni określają to jako rekord toru, nie wiem. Rekord toru na pewno jest inny. I co tak mi mignęło, to, to rekord należy, nie wiem, znaczy na ten moment, do dwa tysiące trzynastym, należy do Jorge Lorenzo z dwa tysiące dziewiątego. Nie wiem, czy ktoś przebił rekord. Błagam, żeby nikt mi w dupę nie wjechał, bo, bo jak w ogóle mi teraz tak stanie motocykl, to, to obiecuję, że kurwa przez dwa tygodnie, znaczy no, że następny tydzień, jaki będzie, nie będzie MotoGP. Dobra, teraz możemy troszeczkę wy, no, rozluźnić się. No chyba, że... Nie, dwie sekundy i poza tym no, Jorge Lorenzo wyprzedził Kala Crutchlowa, niedobrze. Ale mam nadzieję, że Kal jest jednak na tym podium jednak. Ciągle przychodzą mi powiadomienia. Ja ciągle zapominam, żeby podczas nagrywki yy, wyłączać powiadomienia, żeby wyciszać. Nie podoba mi się to. Jorge, Jorge puta madre. No i dobra, wygrywamy prawie nasze Grand Prix. Grand Prix Czech oczywiście, bo wiadomo, Czechy sąsiadują z nami. Więc no. Ajajaj.
Our director will be taking us to Parc Ferme shortly to watch the celebrations on the podium.
Eee,
But first, let's quickly check out the final position.
Jednak na podium, Karl, dobrze. Ja patrzę troszeczkę gdzie indziej. Depunie ósmy. W ogóle Depunie to mnie zaskakuje. Rzadko jest w Q jeden, znaczy sorry, w Q dwa, a i tak zdobywa dobre miejsca. I Lukas Pesek na jedenastym miejscu. Bardzo dobry wynik Czecha i to jeszcze w domowym Grand Prix. Hayden dwunasty z ósmego miejsca, więc słabo. Espargaro czternasty, Spies piętnasty. Iannone słabo. Edwards słabiutko. O, Hernandez, Abraham i Corti odpadają, czyli to faworyt publiczności chyba największy. Abraham odpadł, ale zaskoczenie, ale na szczęście uratował honor sam Lukas Pesek. Kolejny GOAT. Tak jest. I uwaga. Zbliżyliśmy się do Marqueza na trzynaście, nie, do Lorenzo tracimy trzynaście punktów. Więc yy, jest dobrze jest. Dobra. Yy, szybko tup, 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 tup.
This has been an excellent day for him. Not only is it a great win, it's also twenty-five all-important points for the championship.
Yamaha, Yamaha, Honda. Aha, mam nadzieję, że mi się pad... Ten, czekaj, halo, bo nie mogę keep, skipnąć. Super. Mam nadzieję, że mi znowu pad nie rozłączył się, ponieważ tak głupio potrafi. Uwierzcie mi, że jest przed nagrywkami, po prostu taki jest. O, Grand Prix Wielkiej Brytanii. A to ciekawe. Dobrze. Dziękuję oczywiście wam za obecność. Widzimy się oczywiście za tydzień. No właśnie na tym torze. Życzę wam miłego, udanego weekendu, zdrówka i na razie.